Witam jednego widza. O, już nagle pięciu. Jestem nad wodą i widzicie to sami, że jest sporo ludzi. Ja sobie siedzę. Niedługo pójdę sobie do wody, sobie popływać. Witam, witam. Ja sobie właśnie zaraz popływam. Tego typu. Pozdrowienia macie czas do 20. O 21 będę startować wam pozdrowienia te, które już zamówiliście. No bo teraz nie mogę, bo teraz jestem nad wodą. No i po prostu trzeba z rodzinką sobie posiedzieć nad wodą. No i widzicie, hasta la vista baby, jak się mówi. Ja sobie siedzę, sobie na spokojnie, odpoczywam sobie. Ciekawa jaka jest woda, czy ciepła, czy zimna. Właśnie. Ja sobie zmieniam okularki. Hasta la vista baby. Stream jest w sobotę o godzinie 17. Będzie live wieczorem, nie będzie live'u, tylko dopiero live ogólnie na fejsie będzie, ale stream będzie dopiero w sobotę o godzinie 17. Stream. Ogólnie. No, to nie ma sensu, żebym codziennie streamował. Ja też mam swoje rzeczy, swoje sprawy obowiązkowe, prywatne, rodzinne. To jest po prostu ważne. Może mnie nie słychać z tego powodu, że tu są ludzie i jak mnie nie słychać, ale ja sobie siedzę i z wami gadam na chwilę. No, a widzicie, jak fajnie można z rodziną spędzać czas. Wystarczy chcieć spędzić czas z rodziną. Bęc. No dobra, chyba to wszystko tego.
Ja idę się rozebrać na serwiska i zacząć sobie pływać na spokojnie. Tak, pozdrowienie macie do 20, a później 21 będę wam robił pozdrowienie, tylko piszę od kogo, dla kogo. Wysyłacie mi screena, tylko bez oszukiwania, żeby nie było. A ja sobie siedzę, oglądam, patrzę, jak ludzie tu się kąpią, inne rzeczy. Na spokojnie. A widzicie, trzeba mnie docenić, szanować mnie. Jak będziecie mnie szanować, ja was będę szanował. Sens nie wszędzie właśnie. A tu jesteśmy, jak można pływać. No ja wiem. No, tak mówię, no akurat ja sobie siedzę, odpoczywam. Słońce daje tego, bo widzę z tyłu. Ale widzicie, tak trzeba spędzać z rodziną. Tego typu. No i widzicie. A nie wiem. Gdzieś poszła na chwilę. Ja jestem tutaj. I sobie siedzę i z wami gadam. Tak mówię. Do 20 macie czas na pozdrowienia, życzenia po złotówce. Na pri dostajecie nowe konta, tylko piszę od kogo, dla kogo i screena. Proszę, żeby nie było co i jak. Ale gorąco. Daje mi, jaka z tyłu daje mi słońce. Ogólnie. Ale już. Czekam jak co, jak zejdzie to słońce. No dobra, kończę. Tam wszystko macie napisane. Ile maksymalnie można wpłacić donaty. Ogólnie. No. Widzicie, jestem. Widzicie, nie oszukałem was. No i tak mówię, no. Staram się troszkę ograniczyć tutaj, bo ja mam rodzinę i inne rzeczy. Ja też muszę pospędzać z rodziną, a nie tego. Staram się dzielić z wami czasowo tego, ale nieraz będzie tak, że może nie będzie w ogóle live'a na fejsie. Nieraz. Zobaczcie sobie.
Witam, witam. No dobra. Kończę, bo ja muszę się przygotować do pływania sobie. I to chyba wszystko. Trzymajcie się w ogóle i czekam na zamówienia. O 21 startuję z pozdrowieniami, do 20 macie czas, żebyście nie zapomnieli tego, bo to dla was robię, a nie dla siebie, tylko dla was. Dzięki, dzięki za to, że mam fajną dżokejkę. No dobra, no dobra. Pływaj na wsteczny, mordo. <laughs> No dziękuję, dziękuję. Nie wiem, czy da się na wstecznym pływać. Chyba nie. No dobra. Chyba to wszystko dla was. Postarałem się wam tutaj zrobić coś, nie coś. No i zrobiłem. No. No dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. I bawcie się, bo jest ciepła na pewno woda. Słońce trochę schodzi, to się da pływać. No dobra, trzymajcie się, do usłyszenia, bang. A, jeszcze informacja. Jedna, takie miłego dnia. Dzięki, dzięki. Jeszcze jedna sprawa. Tego typu, że ja też nie będę zawsze mógł robić coś takiego live, czyli live na fejsie. Nie zawsze, ale postaram się wam to coś ogarnąć. No dobra. To jest taka informacja. Do 20 macie czas na zamówienie pozdrowienia, życzenia po złotówce na pri dostajecie nowe konta i zamawiacie, wysyłacie mi screena. Ja o 21 startuję i wszystko. Trzymajcie się, będę.